Witam w kolejnej lekcji kursu Office 365 dla firm. Dzisiaj zajmiemy się inteligentnymi dokumentami programu Word. W Wordzie, PowerPoincie czy Excelu na wstążce znajduje się kilka tysięcy funkcji. Czasem ciężko nam coś znaleźć i w takich sytuacjach z pomocą przychodzi funkcja powiedz mi. Ta opcja będzie nam podpowiadała te funkcje, których szukamy. W przypadku mojego dokumentu będę chciała sprawdzić, czy jest on napisany poprawnie ortograficznie. W związku z tym będę szukała opcji związanej z pisownią i gramatyką. Po wpisaniu kilku pierwszych liter opcji pisownia i gramatyka zostaje ona automatycznie wyszukana i uruchomiona. I od razu wiem, że muszę poprawić kilka rzeczy w moim dokumencie. Druga, bardzo przydatna nowość to inteligentne wyszukiwanie. Bardzo często tworząc dokument potrzebujemy dodatkowych informacji i zamiast przerywać pracę nad nim oraz wyszukiwać treści w internecie, możemy skorzystać z opcji inteligentnego wyszukiwania. Jak to zrobić? Zaznacz frazę, na temat której szukasz informacji. Kliknij prawym klawiszem myszy. Wybierz opcję Inteligentne wyszukiwanie. W menu po prawej stronie znajdziesz żądane informacje, które możesz na zasadzie przyciągnij i upuść dodać do swojego dokumentu. Dokument od razu wygląda lepiej, a ja zapraszam Cię do kolejnej lekcji w kursie Office 365 dla firm.